Witajcie. Byście pewnie chcieli mieć więcej slotów w sklepie, ale nie wydając dodatkowych diamentów. Da się to zrobić, ale w jaki sposób? Macie na końcu taką informację jak Need one new friend to unlock, to znaczy, że potrzebujesz jednego więcej nowego znajomego, aby odblokować. Możecie oczywiście mieć więcej, że potrzebujecie 5, 7, 10, to zależy, ilu już macie wcześniej dodanych znajomych w Supercell ID. Jak to zrobić? Są dokładnie na to dwa sposoby. Wchodzicie w ustawienia, Connected, robicie Add i są opcje Scan Code QR lub Add Your Hay Day Friends. To są tak naprawdę dwie opcje, które działają. Wasz kod QR macie tutaj po lewej stronie. Możecie sobie po prostu go zrobić, skopiować, zrobić screen, wysłać znajomemu, aby cię dodał do znajomych. Albo najprostsza metoda to jest poprosić znajomych o podanie waszego tagu. Jeśli już macie ich tag, dodajecie tutaj w książce właśnie go sobie do znajomych, abyście tutaj mieli jak najwięcej osób, na przykład maksymalnie możecie mieć 500, tak? Jeśli będziecie już mieć 500, to wchodzicie i znacie te kody i już macie ich tutaj w znajomych, wchodzicie w ustawienia, Connected, Add i naciskacie Add Your Hay Day Friends, czyli dodaj wszystkich Twoich znajomych z gry Hay Day. Mi się ładują i naciskasz na przykład free, to add 38. Jak już to zrobisz, to te osoby muszą zaakceptować Ciebie, że jesteś ich znajomym. Czyli na przykład ja zobaczymy, że add, zobaczymy, kto mnie, ja zaproszę kogoś, no, siebie najlepiej, żeby to zobaczyć, czy działa. Na przykład zaproszę magazyn 1, konto zapasowe i naciskam add. Add. Zostało zaproszenie wysłane. Wychodzę. Wchodzę teraz sobie na to moje konto zapasowe. Konto zapasowe. Widzicie, tutaj przy waszych ustawieniach jest trójeczka, czyli naciskacie na nie, connected, czyli są jakieś trzy wiadomości. Naciskam na te wiadomości, jest Trepas 8000, chcę się dodać do znajomych, robię accept. Ok, zaakceptowałem i tak każdego akceptujecie, kto Wam wysłał zaproszenie. Dzięki temu, jak ja wejdę teraz sobie na moją farmę, Farma 8000, Trepas 8000, wchodzę, wejdę w opcję Connected, to już widzicie, mam magazyn 1 znajomych tutaj, a jak wejdę w sklep, to automatycznie mi pokaże, że już potrzebuję dwóch znajomych, aby odblokować kolejny slot, czyli mam slot 1 więcej. I tak możecie mieć bardzo dużo właśnie tych slotów, tylko pamiętajcie, każdy slot po kolei to jest razy 2, czyli na przykład najpierw potrzebowałem jednego, teraz potrzebuję dwóch, kolejny slot będzie 4, kolejny 8, kolejny 16 i tak razy 2, razy 2, razy 2, aby każdy kolejny pojemnik sobie tu odblokować. Także ja już Was... I jeszcze ciekawostka, bo większość z Was na przykład nie chce mieć nikogo w sklepie, bo jak na przykład sobie robi przerzut, to wtedy macie taki problem, że ktoś Wam wykupuje produkty lub inne, tak? Ja mam na to sposób. Na przykład dodam powiedzmy tych 500 znajomych, na przykład poprzez tak, potem wyślę oczywiście w ustawieniach w Connected im zaproszenia wszystkim, czyli tutaj teraz widzicie, tu już nie mam znajomych, tylko add, to jest tutaj taki plusik, naciskam na to, wyślę im wszystkim zaproszenia. Jak oni wszyscy zaakceptują, powiększą mi się ilość slotów, która będzie mnie zadowalać i nawet potem, jak już usuniesz wszystkich ze znajomych stąd, ale dodatkowo, żeby nie mieć ich w książce znajomych, musisz również ich usunąć z Supercell ID, czyli wchodzisz w Connected, naciskasz na tą osobę i tak jak u góry masz haczyk Friend, to jak naciśniesz na ten haczyk, to w ten sposób naciskając Yes, automatycznie nie masz go w znajomych. Ale teraz zobaczycie, jak ja go usunę, Yes, czyli już nie mam go w znajomych, to jak wejdę w sklep Play, miejsce zostało mi, ale potrzebuję kolejnych dwóch znajomych, aby odblokować. Czyli dla osób, którzy chcą mieć dużo znajomych, można odblokować i dla osób, którzy nie chcą mieć wcale znajomych, żeby przez przypadek nikt im nie wykupił, jak sobie przerzucają produkty czy narzędzia, możecie wtedy usunąć. Jest trochę zabawy, ale myślę, że warto poświęcić powiedzmy tą godzinkę czy dwie, aby dodać jak najwięcej znajomych i wtedy odblokować sobie sloty, a potem usunąć. Dlatego nie ma co na dzikusa wchodzić w sklep i dodawać wszystkich obcych do znajomych, ponieważ po pierwsze nie wiadomo, czy zaakceptują wasze zaproszenie tutaj, po drugie nie wiadomo, czy zaakceptują wasze zaproszenie w Supercell ID. A jeśli na przykład stworzymy taką grupę, że mamy samych właśnie tych znajomych, będziemy podawać sobie tagi i wiemy, że każdy będzie wysyłał zaproszenie i każdy będzie je akceptował właśnie tutaj w tym miejscu, tak? Jeśli tu będę miał wiadomość od Was, że chcecie, to na pewno potwierdzę. Także to jest mój kod QR. Możecie już sobie mnie dodawać, na pewno Was zaakceptuję. I tak właśnie wygląda sprawa, jeśli chodzi o powiększenie ilości slotów w sklepie. Możecie oczywiście za diamenty je wykupywać, powiększać te ilości, ale uważam, że diamenty na pewno na coś innego bardziej się przydadzą, tak, na takie coś jak powiększanie sobie sklepów, slotów w maszynach. Mam nadzieję, że poradnik Ci się podobał, że skorzystasz. Jak jesteś zainteresowany, pisz do mnie na Messengerze Tomasz Trepczyński, Derp Fires Poles. Na pewno mnie znajdziesz. Link wysyłam w opisie. Jak podobał Ci się poradnik, liczę na Twoją łapkę w górę, subskrybowanie kanału i do usłyszenia wkrótce.